Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Multistar Planet. Sorry, że mnie tak dawno nie było, ale miałam już filmik przygotowany, tylko że się skasował. Tak. To jest mój kolega, z którym będę nagrywała ten filmik, można tak powiedzieć, prowadziła kryniczną. Pozdrawiam. <laughs> Nagrywam już. Nagrywam już. <laughs> Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, nagrywam. <laughs> Może zaproszę go do pokoju. Taki trochę odcinek inny. <laughs> Okej. Zaprosiłam go. <laughs> Co będzie robić? Co nie robić? Naprawdę, nie. Dobra. No. O, już mam 127 lowków. Super. Będę z nim gadać. Z nim. Tak. Hej ty! <laughs> Super. Co tam u was? <laughs> Okej.
Może pokażę jakąś animację, bo mi się nudzi. Okej. <laughs> Nie miałam co pokazać. Ładna animacja. Gadamy na kiedy go skończę. Kiedy go skończę? Masz konto? Masz. Ciekawe, czy da mi suba, jak ma konto. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, łapkowania, jak zwykle. Ale to jeszcze nie koniec odcinka. Nuda. Wrzucę może jeszcze jakąś muzę. No. Super. Wrzucę jeszcze jakąś muzykę teraz. Mi się nudzi. Tylko niech mi odpowie.
Nie, nie. Nie wiem.
Witam cię w Polsce, ludzie cię tu zabiją za forsę. Wbiją ci w plecy nóż, wcześniej częstują cię tortem, częstując kielonkiem, tradycyjną zagryzką. Tu żeby popić wódkę, czasem kupuje się piwko. Tutaj masz wszystko od dziwek po dragi świata.
No nie wiem.
Możesz ćpać, pić, ruchać, bakać, potem wracasz. Żyjesz jak na wczasach, gdy masz zagraniczną pensję. Jak pracujesz, gdzie żyjesz, masz jedynie depresję. Witam cię w mieście, każde miasto ma klimat. W Polsce w żadnym mieście radzę ci się nie zaczynać. Choć nikt tu nie zabije, jak gangi w El Salvadore.
Dobra, widzowie, będę chciała wiedzieć, czy dać mu zwierzaka, czy nie.
Wkurwisz tych, co nie trzeba i masz tu załatwione. Tu każdy dobry ziomek i każda dobra dziewczyna wie, co, gdzie i jak i z kim trzeba trzymać.
W komentarzach proszę.
Ej, z buku zaczyna. Witam cię teraz w Polsce, zamiast chlebem i solą witam tym trakiem i jointem.
Dobra.
Witamy w Polsce, to jak Welcome to Jamrock, tylko w tym kraju wpierdol. Dostaniesz za darmo, ale też cię nakarmią. Gość jest w Polsce Bogiem, jedyny kraj na świecie, za który oddam co mogę. Witamy w Polsce, to jak Welcome to Jamrock, tylko w tym kraju wpierdol. Dostaniesz za darmo, ale też cię nakarmią. Gość jest w Polsce Bogiem, jedyny kraj na świecie, za który oddam co mogę. Witam cię w Polsce, to kraj, co zdobył sławę, nie dając innym dupy, tylko dając innym radę.
Szkoda.
Najechał na nas frajer, swastyką śmiesznym wąsem.
Tak tylko ci
Popełnił samobójstwo, bo gówno wiedział o Polsce. Polska nie jest pionkiem, nie poda się jak Czechy, bo jak zajdzie potrzeba, na czołgi bierzesz sztachety. Nie oddam wam tej gleby, życie oddałbym za nią. Jebać tych polityków, oni tego nie kumają. Ten kraj jest moją mamą, bo wychował Polaka. Jak patrzę, co oni z nim robią, to chce mi się płakać.
<laughs>
Ej, panie biurokrata, chcesz sprzedać moją Polskę? Po moim trupie, kurwa, to nawet może owszem, ale teraz ją oszczędź.
Cia.
Jestem patriotą, witam cię w kraju, gdzie nie ma złóż, choć króluje złoto. Gdzie każdy chce być sobą, ale musi zmienić maskę. Dobrze, że w tej Polsce chociaż garstka głosi prawdę. Witamy w Polsce, to jak Welcome to Jamrock, tylko w tym kraju wpierdol.
<laughs> Prawda.
Dostaniesz za darmo, ale też cię nakarmią. Gość jest w Polsce Bogiem, jedyny kraj na świecie, za który oddam co mogę. Witamy w Polsce, to jak Welcome to Jamrock, tylko w tym kraju wpierdol. Dostaniesz za darmo, ale też cię nakarmią. Gość jest w Polsce Bogiem, jedyny kraj na świecie, za który oddam co mogę.
Super. Nie mogę.
Witam cię w Polsce, to kraj, który mam w sercu.
A dobra, będę sama prowadziła teraz.
Kraj grubych ryb i zwykłych drobnych przestępców. Nie było tu Beatlesów, Stonesów czy Elvisa, choć Maryla Rodowicz gra koncerty do dzisiaj.
Okej.
Moje imię Michał, moja ksywa z buku.
Pogląd na zdjęcia. Nie wiem, nic lepszego do roboty.
I witam cię w kraju, który jest efektem cudów. Kraj, co powstał z gruzów, jak ognisty Feniks. Kraj, który nie chce i nie daje się zmienić. Kiedyś zniewoleni, prawie wieki lat 20. Noże w nasze plecy wbijał chyba cały wszechświat. Kręci się aż łezka, gdy pomyślę o tym, że pradziadek walczył, żeby walutą był złoty.
Nie widzicie kogoś.
Nie zapomnę o tym, nie ma takiej opcji. Witam w kraju, w którym każdy każdemu zazdrości.
Ojoj, ojoj.
Każdy chce pieniążki, choć tu ma je niewielu. Witaj w Polsce, a teraz wróć do refrenu.
Boję.
Witamy w Polsce, to jak Welcome to Jamrock, tylko w tym kraju Dostaniesz za darmo, ale też cię nakarmią.
Może być.
Gość jest w Polsce Bogiem, jedyny kraj na świecie, za który oddam co mogę.
Dawid. Dawid.
Witamy w Polsce, to jak Welcome to Jamrock, tylko w tym kraju wpierdol.
Kto to był?
Dostaniesz za darmo, ale też cię nakarmią. Gość jest w Polsce Bogiem, jedyny kraj na świecie, za który oddam co mogę.
Ładna. Nie wiem. Ale tam to się sprawdza.
Mamy wiedzą, jak dbać o dom i zawsze znajdą świetne sposoby na oszczędzanie.
Znowu?
Dlatego mamy dla nich dwie porady.
Nie chcę za to.
Pranie w pralkach Bosch z systemem Vario Perfect pozwoli zaoszczędzić wodę i energię. A tabletki Calgon 2 w 1 użyte do każdego prania zadbają o pralkę.
Super. Ja chcę do 16 levelu, więc pomagajcie mi, proszę. Jak będzie 16 level, to będzie odcinek niespodzianka. Odcinek niespodzianka. A i sorry za reklamę. Ok. Muza jest. Jakaś. Like. Czyli jakby coś.
Mój kumpel usłyszał beat, mówi weź coś jebnij. Hit, najlepiej tak samo smutny jak poprzedni. Nagrałem syf, który w nas się nawarstwia. Numer nie miał być smutny, ale widać, jaka prawda jest.
Trochę hajsu mam. Niektórzy mają więcej.
Od kłamstwa do wielu kłamstw, różne oblicza. Dla niektórych kłamstwo to już nie wiem sposób życia, nie chciałem robić rapu, który rodził się u kogoś, ale taka kolej rzeczy, że mnie też czasem ruszy słowo.
Aha, to. Dobra.
Upadłem, to nie było śmieszne, nadal wiem, że w upadku najgorsza jest świadomość, przez co się upada.
Do 15 wyciągnę to.
Rozstania, powroty, czasem bez chęci powrotu. Jak się jebie to wszystko i gdzie jest wtedy zdrowy rozum.
Ciekawe, czy on sobie poszedł.
Dziękuję Bogu za to, że mam dobrze w domu i proszę, żeby się udało.
A ile w ogóle mam w klubie?
I tak robi kilku ziomów. Nie pierdol komuś, że to o chlaniu na ławkach, bo jak liźniesz patologię, to zobaczysz, jaka straszna jest. Pierwsza minuta może być ostatnią, dlatego ceń jak ostatnią, dlatego wiedz, że ostatnią.
15 członków. Sorry, że tak macham.
Ostatnia minuta może być pierwszą i szczerze chuj w to, bo rozumieją to, gdy już jest za późno. Pierwsza minuta może być ostatnią, dlatego ceń jak ostatnią, dlatego wiedz, że ostatnią.
Aha.
Ostatnia minuta może być pierwszą i szczerze chuj w to, bo rozumieją to, gdy już jest za późno.
Ostatnio puszczałem numery, przy których daliśmy się ponieść.
Pozdro w ogóle dla wszystkich moich przyjaciół, czyli dla
Dziś sam, wcześniej ty i ja. Nas dwoje, patrzę na stare zdjęcia i to rodzi uśmiech straszny wtedy.
398.
Myśleliśmy, że jesteśmy siebie warci.
Mam 34 przyjaciółki.
Dziś śmieję się, jak ktoś mówi, że piszę nieprawdę, bo każdy upadek ukształtował mój charakter.
Nie mogę liczyć. A 4 subskrybowałam pewnie raz.
Jestem tu może fartem i mam jedną kartę. Typy pytają, czy mówię serio, czy już pół żartem. I żeby nie było, że jesteśmy źli, choć jesteśmy źli z natury na świat i tych, którzy stawiali nam mury albo pluli za plecami, bo nie mogli strawić tego, że nie mogą zabrać nam jednego jebanej odwagi.
To i oto ile mówię. Dobra.
Cmentarz to miejsce dusz, wklepanych w żelazną stal, podlewany łzami tych, którzy mówią, że im brak.
Już 13 minut.
Fart jedno jest fartem, że mówi, a ty słuchasz, z kolei nie fartem będzie, gdy się ulotni z nas dusza.
Teraz sprawy organizacyjne. No tak, organizacyjne. Powiedzcie mi, czy chcecie filmiki z texture
Pierwsza minuta może być ostatnią, dlatego ceń jak ostatnią, dlatego wiedz, że ostatnią.
Czy chcecie filmiki z gier różnych?
Ostatnia minuta może być pierwszą i szczerze chuj w to, bo rozumieją to, gdy już jest za późno.
Chcę wprowadzić nową serię, ale nie wiem, czy wy chcecie.
Pierwsza minuta może być ostatnią, dlatego ceń jak ostatnią, dlatego wiedz, że ostatnią.
I czy chcecie Q&A, przepraszam, albo DIY.
Ostatnia minuta może być pierwszą i szczerze chuj w to, bo rozumieją to, gdy już jest za późno.
No bo raczej na Back to School to jest za późno, bo jest wrzesień.
Co dzień widzę twoje oczy i dotykam twoich włosów, a jedyne co chcę słyszeć to barwę twojego głosu.
A ja miałam 3 dni świeczek, to jest szkoła.
Kobiety nie są ze mną szczęśliwe, bo zamiast łapać je za tyłek, wolałem tu przypierdalać w szyję.
Dlatego trudno.
Dziś dzwoniłem do Bełza, znaczy Bełz dzwonił do mnie, bo wie, Sulin to Sulin, zawsze nic na koncie.
Bardzo. Dobra. Jeszcze chciałam powiedzieć, że
Mainstream kurwa jeden chuj, tak gram tu za drobne hajs się zgadza, nie ma na nic, a wciąż starcza na goldę. Nie napiszę tego, co chcecie usłyszeć. Gdyby tak było, piskałbym tu pewnie o zakrętach jak Liber.
dawajcie łapki w górę, a jeśli naprawdę nie możecie tego znieść, słuchać,
Życie jest jedno, pewnie dobrze to czujesz, co nie? Życie dziwka, miałeś walić je i co? Pewnie walić je. Życie to boisko, zawsze walą po nogach typy, walą po nosach panny, walą po rogach.
lepiej zachować to dla siebie, niż dawać tą łapkę w dół.
Był wrzesień, pisałeś do niej list, chłopak. Dziś nie patrzysz na kalendarz, wiesz, że listopad.
Pamiętajcie, że każda łapka w górę to jest o jeden raz więcej szczęścia i motywacji do nagrywania.
Pierwsza minuta może być ostatnią, dlatego ceń jak ostatnią, dlatego wiedz, że ostatnią. Ostatnia minuta może być pierwszą i szczerze chuj w to, bo rozumieją to, gdy już jest za późno.
Poczekajcie, czy ktoś pisze?
Pierwsza minuta może być ostatnią, dlatego ceń jak ostatnią, dlatego wiedz, że ostatnią.
Aha, to mowa.
Ostatnia minuta może być pierwszą i szczerze chuj w to, bo rozumieją to, gdy już jest za późno.
Dobra.
Żyj życiem, ziomuś, jakby każda minuta miała być pierwszą i jakby każda minuta miała być ostatnią.
Pa, pa.